To jest w jakim silniku? W jakim silniku to jest?
Łatwiejsza rozmowa będzie. Bo najgorzej się rozmawia, jak ktoś jest dyrektorem, jest ekonomistą, <laughs> że tak powiem.
No wypraszam sobie.
Ale nie, nie, w momencie... Z butlą? Po trzech dych. Dzień dobry. Witam. Arkadiusz Grabowski, Medline. Medline. Elektryczny, tak? Udźwig jest trzysta osiemnaście kilogramów na rynek europejski, na rynek amerykański siedemset pięćdziesiąt kilogramów udźwigu. Główną zasadą było tak, stworzyć nosze, które mają bardzo duży udźwig, ale też żeby nie ważyły nie, nie, nie wiadomo ile, tak?
Mhm.
Bo stworzyć nosze, które będą ważyły sto kilogramów, a udźwignęły trzysta osiemnaście, to nie jest kłopot.
Mhm.
One ważą pięć kilogramów więcej niż standardowe. Ja, ja cały pokażę. Czyli tak, wyciągamy tak samo, czyli nic tutaj się nie różni, tak?
Naładowane.
One wychodzą w ten sposób.
I tu się spuszcza jeszcze, nie?
I teraz tak, e, opuszczamy elektrycznie tutaj golenie.
No.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Żuraw jeszcze tam opuści chwileczkę, tak?
No, to, to jest chyba Mercedes.
Wyjeżdżamy.
A, Mercedes.
Wyjeżdżamy noszami.
Striker.
Tak.
Amerykańska Jeep.
Mercedes wśród, wśród noszy.
I teraz tak, w momencie, proszę Państwa, kiedy mamy jakieś tam trudne e, winda na przykład lub trudne, ciasne pomieszczenia, proszę bardzo.
To na elektryka, nie?
Mamy automatycznie skrócone, tak, nosze i jest, jest, jest o wiele większa wygoda, aby się poruszać, tak? Wygoda głównie dla ratowników.
No i dla chorego tak samo.
Dla chorego też, bo wygodnie jedzie, komfortowo, tak?
No.
I teraz tak, podjeżdżamy pod pacjenta, opuszczamy nosze w dół. One...
Tak jak w Stanach wszystko.
Tak, tak, tak. Może ktoś chętny, może pan ratownik.
Proszę się położyć.
Chociaż raz z drugiej strony.
Co zrobić?
Wsiąść tam jest. Czy mamy pacjenta?
Ej, może ja usiądę?
Jeden przycisk.
Może ja usiądę?
Nie.
osiemnaście, więc spoko. A nie, bo na nasz rynek nie, dwieście coś.
E, proszę zabrać stamtąd teczkę, dobrze? Czyli mamy pacjenta już załadowanego, tak? Podjeżdżamy sobie pod...
Pan był czosrał buciorami.
No, spokojnie.
O.
Jesteśmy, tak? Podnosimy.
Wjeżdżamy. Chwileczkę przytrzymujemy tylko. One się same logują i same się zabezpieczają. Tu już mamy tej opcję, że mamy możliwość, tu są twarde łyżki, tak?
Mhm.
Czyli niesiemy tylko i wyłącznie to. Proszę bardzo. W momencie, kiedy nawet wjeżdżamy takimi noszami, czy innymi noszami na S O R, jeżeli chodzi o ten respirator, to od razu może pokażę, na czym rzecz polega, że on jest taki fajny i nowoczesny, tak? Czyli mamy generalnie tak, e, e, nosimy go całego, tak? Czyli to jest obciążenie dla kręgosłupa ratownika, ale mamy również możliwość taką, że tą część, gdzie tutaj są tylko i wyłącznie twarde łyżki, tak? Które są potrzebne przy defibrylacji. Mamy tutaj taki dwuskładniowy jeszcze element, czyli w takiej sytuacji, kiedy mamy pacjenta już nałożonego, już jest na noszach, to możemy przymocować tutaj z tyłu sobie. Tam już jest zamocowane i w tej chwili ratownik medyczny idzie tylko z wyświetlaczem, tak? Czyli tak naprawdę odciążony całkowicie jest. To oczywiście się łączy. Tutaj są wszystkie podłącza, tak zwane miękkie łyżki. Podłączamy pacjenta, idziemy tylko, tu mamy wyświetlacz, to wszystko się bluetoothem łączy, tak? W sytuacji, gdy mamy na przykład wypadek samochodowy albo windę, tak samo podłączamy pacjenta, przyjeżdżają na przykład strażacy do wypadku samochodowego, to nie mamy możliwości, ratownik nie ma możliwości być blisko, tak, osoby poszkodowanej. A tak z daleka cały czas obserwuje sytuację, do pięćdziesięciu metrów to sięga i w momencie, gdyby trzeba było, też jest możliwość wykonania strzału.
Ten panel?
Znaczy my Państwu zakładamy w standardzie tym normalny, który jest, bo
Bo na przykład, bo mówili, żeby nam zrobić lepiej, żeby były na przyciski te do, zwykłe, nie?
dotyk, zwykłe, tak, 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 tak.
No.
Takie
Zwykłe, tak, tak.
Całkowicie elektryka.
standardzie to są po prostu tylko ekspozycja.
Aha.
Bo jak wysiada panel
Drukarka by była między tutaj siedzeniami.
Drukarkę
elektroniczny, to w
Dobrze.
może pan po...
całości, nie?
Przejście wtedy będzie.
E, szczuplejszy czy niższy, to po prostu dosuwamy maksimum.
Montaż, montaż drukarki między siedzeniami kierowcy a osoby.
Zobacz, zobacz właśnie.
Zobacz. I tą drukarkę można
Patrzę, czy tutaj macie to podgrzewanie.